Cześć moi kochani. Parę tygodni temu moja żona została zaproszona na pewien panel, gdzie różni chrześcijańscy przywódcy wypowiadali się i moja żona opowiadała o łasce, jak ona działa i jak ważne jest rozumienie i chodzenie pod łaską, a nie pod prawem. I inni uczestnicy panelu zaczęli jakby prowadzić dyskusję, chcąc nie chcąc. Nie mówili, że ja się nie zgadzam z tobą, tylko jeden z takich znanych raperów, notabene takich polskich, powiedział, który też brał udział, powiedział, <clears throat> że nie wystarczy cały czas zmieniać pieluchy czy coś w tym rodzaju, że powinniśmy być mocni w Jezusie, wzrastać w Jezusie i zacytował Tytusa, od którego zacznę dzisiaj. Tytusa drugi rozdział, 2:11. Albowiem objawiła się łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli. Zacytował ten fragment bardzo dokładnie i powiedział, że tak naprawdę w łasce chodzi o to, żeby my w tym wszystkim jakby zmieniali się w tych prawdziwych wojowników Bożych. I tutaj połowicznie to brzmi niby rzeczywiście, że tylko o to łasce chodzi, ale tak naprawdę w tym wersecie chodzi o pewne owoce łaski, które się objawiają w nas, kiedy my tak naprawdę pod tą łaską już żyjemy, bo jeśli ktoś nie doświadcza łaski, nie żyje pod nią, to łaska nie może, tak jak tu jest napisane, nauczyć nas. Widzicie, jest napisane, objawiła się łaska, nauczając nas. Więc po pierwsze widzimy, że łaska naucza. To jest mocne. Czyli jeśli ktoś chodzi pod łaską, będziesz nauczany przez nią osobiście, czyli w tobie będą się zjawiały pewne pragnienia, inne pragnienia niż dotychczas miałeś. I w 11 jeszcze widzimy, albowiem objawiła się łaska Boża. I tutaj słowo objawiło się, ono często jest tym samym słowem, które jest używane w odniesieniu do Jezusa, który się objawił. Tak jak Piotrowi Jezus się objawił i Piotr zrozumiał, że to jest Syn Boży, że łaska się objawia i uczy. Więc kiedy nam łaska się objawia, nagle takie przychodzi wewnętrzne eureka, wreszcie zrozumiałem, o co im wszystkim chodzi. Tak? Mi się podoba, jak w środowiskach łaski za granicą mówią po angielsku grace has a face and this is the face of Jesus, czyli łaska ma twarz i to jest twarz Jezusa. Więc Jezus objawia łaskę i ona, która jest dana przez Jezusa, nas naucza. Więc tak, naucza. To jest greckie słowo, od którego pochodzi słowo pedagog. I ono było używane w tamtych czasach, mniej więcej kiedy był pisany Nowy Testament, w pracach Arystotelesa na przykład, Homera, Platona i też Nowy Testament użył tego samego słowa, które brzmi paideuein, takie trudne do wypowiedzenia, od tego słowa pochodzi paidagogos, pedagog. I ono było używane w sensie wychowania moralnego, intelektualnego, czyli łaska potrafi nas wychować, ona wychowuje. Platon to używał do wychowania ludzi dla idealnych obywateli, dla idealnego państwa. W Iliadzie to słowo było używane w kontekście do wychowania młodzieży i wychowaniu bohaterów, czyli nie po prostu zwykłych ludzi, tylko ludzi gotowych oddać jakby swoje życie bohaterskie, prowadzi do bohaterskich czynów. Teraz dlaczego używam i odnoszę się do tych greckich pisarzy i filozofów? Po to, żeby zrozumieć, jak to słowo było wtedy rozumiane i używane. I tak więc to słowo znów 12, nauczając nas, to jest słowo, tutaj w Grecji mówimy nauczając, greckie słowo, od którego pochodzi słowo pedagog, mówi o prowadzeniu, o wychowaniu. I wiecie, wychowanie to jest trwały proces, że nie od razu wszystko może tobie wychodzić i się udawać. W momencie, kiedy coś tobie nie wychodzi, ty smucisz się, prawda, i tak dalej, więc bardzo, bardzo prawidłowo. I łaska nas wychowuje i to jest niesamowite. Nie musisz mieć nad sobą krzyczącego pastora, zmień się, zmień się, albo kogoś, kto ciebie cały czas poucza, tylko łaska będzie ciebie wychowywała i przemieniała sama osobiście. Ale zanim my do tego dojdziemy, żeby ona nas nauczała, jest napisane, albowiem objawiła się łaska Boża. Musisz mieć objawienie łaski. Musisz, co to znaczy objawienie? Rozumieć łaskę. Musisz pod nią się poddać i według niej żyć. Więc łaska to nie jest zmienianie pieluch i pielęgnowanie takich młokosów, którzy nigdy do niczego nie dochodzą i nie dorastają. To nie o to chodzi. Tylko łaska, która... My jesteśmy wrażliwi chrześcijanie i każdy mały grzech nas załamuje.
Świat, który żyje w grzechu, to on, wiesz, okradnie, zamorduje, zrobi coś złego, go to nie załamuje. Go załamuje tylko to, żeby policja go nie znalazła. Wtedy on jest załamany. A tak normalnie to nie jest załamany tym, co zrobił, prawda? Nas załamuje, nawet jeśli cię policja nie znajdzie, nas załamuje ten sam fakt, że my nawalamy i to nas paraliżuje, więc jeśli nie chcesz być sparaliżowany przez grzech i przez diabła, musisz chodzić pod łaską, żeby być wolnym od tego, żeby pozwolić łasce się wychowywać, ale najpierw pod nią trzeba stanąć. I zanim jest ten 11 werset, to wcześniej tutaj Paweł do Tytusa, on uczy biskupa, uczy pasterza wspólnoty Tytusa, jak uczyć innych. I na przykład 10 werset wprowadza nas w ten 11, to co łaska nas naucza, i tak naprawdę okazuje się, że to jest mowa o niewolnikach, do niewolników, jakby z kontekstu nauczania niewolników. Niewolnicy myśleli, ok, jeśli już jestem wolny w Jezusie, to mogę olać mojego Pana, mogę sobie żyć jak chcę, mogę w ogóle zabierać mu rzeczy, okradać go i tak dalej. I Paweł pisze, 10. Niech sobie niczego nie przywłaszczają, ale niech im dochowują całkowitej, niezawodnej wierności, aby we wszystkim byli ozdobą nauki Zbawiciela naszego Boga, albowiem objawiła się łaska Boża. Czyli bardzo wymagający tekst do sytuacji bardzo trudnej niewolników, którzy uwierzyli, a życie których jest ciężkie. <laughs> Niewolnictwo jest bardzo ciężkie. I Paweł mówi, poddaj się niewolniku łasce, niech ona ciebie nauczy, aby wyrzec się wszystkich światowych pożądliwości. Bezbożność porównuje z światową pożądliwością i żeby w tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli. Ciekawe, że tu jest mowa w kontekście i nauczania wobec niewolników, którzy znaleźli się nawet nagle w takiej, albo od początku, może dzieciństwa, w takiej trudnej sytuacji, bycie niewolnikiem. To jest okropnie trudne życie niewolnika. I Paweł jakby w ten sposób mówi, niewolniku, poddaj się pod łaskę, zrozum, niech łaska tobie objawi się i niech ona ci pomoże w tym trwać i nie tracić pokoju ducha i radości, która powinna być częścią chrześcijańskiego życia. I bez łaski być radosnym pod niewolą, pod butem niemieckim <laughs> tak zwanym, <laughs> nie da się wytrwać. Bez łaski nie poradzisz sobie.
Więc jeśli chcemy naprawdę wyrzec się bezbożności, musimy mieć objawienie łaski. Żeby Bóg tobie objawił tę prawdę, żeby ona przyszła bezpośrednio z nieba. Jak przychodzi takie objawienie? Słuchając o tym, tak jak teraz nauczam, słuchając o łasce, badając, studiując Pismo Święte, łaska będzie tobie się objawiała i dawała ci nowe życie i nowe możliwości, by żyć innym życiem niż żyłeś dotychczas. I tutaj my czytamy o objawieniu się łaski i Tytusa 3,4 dalej jakby Paweł pisze, pisze i on nagle pisze to samo, tylko o czymś innym. Zobaczcie. 3,4. Ale gdy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego Boga, czwarty werset, to samo słowo objawiła się dobroć. Wcześniej czytaliśmy objawiła się łaska, teraz Paweł rozszerza ten fakt. Mówi objawiła się dobroć. To jest ciekawe. Z ust tamtego człowieka to zabrzmiało tak jakby łaska i życie pod łaską jest słabością, jest dla słabych ludzi i nie możemy pielęgnować non-stop słabość wierzących. <laughs> Tylko sprawa w tym, że każdy z nas wciąż ma słabości. Jeśli jesteś młodym wierzącym, to tobie się wydaje, że przez własną siłę to wszystko potrafisz pokonać i wzrastasz w tym, żeby pokonywać różne słabości, ale im dłużej żyjemy w Bogu, im bliżej jesteśmy Boga, tym więcej widzimy w nas słabości, bo im bliżej jesteś światłości Jezusa, tym bardziej ta światłość oświeca twoje ciemne zakamarki. I my potrzebujemy łaski, żeby się nie załamywać tymi odkryciami, które odkrywamy w sobie i nie myśleć o sobie, jak zły jesteś albo jestem. Więc Tytusa 3,4 tłumaczy nam, co to znaczy łaska. On tutaj tłumaczy, a gdy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego Boga. Naucz się przyjmować dobroć i miłość od Boga. Naucz się wierzyć, uwierz, że Bóg ciebie kocha, uwierz, że jest dobry dla ciebie, uwierz, że ma miłość wobec ciebie, że On ciebie kocha. On ciebie kocha. I to są prawdziwe walentynki, a nie tamto wszystko. Kiedy Bóg oddaje swojego Syna na śmierć za ciebie. I Tytusa 3,5 kontynuuje, mówi, zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Ducha Świętego, który wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego.
Abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Prawdziwa to mowa i chcę, abyś Ty przy tym obstawał, żeby ci, którzy uwierzyli w Boga, starali się celować w dobrych uczynkach, to jest dobre i użyteczne dla ludzi. I Paweł wraca do tej dobroci i miłości, która jest tak zabrzmiała, taka pogarda zabrzmiała w ustach tamtego człowieka, że o, dobroć, miłość, wieczne zmienianie pieluch. A tutaj wprost jest napisane, że ta dobroć i miłość do nas powoduje, że zbawia nas nie przez uczynki sprawiedliwości, lecz dla miłosierdzia, przez miłosierdzie zbawia nas. Czyli staraj się podnosić i non-stop pamiętać o tym, że Bóg ciebie kocha, że Bóg ciebie usprawiedliwia przez miłość i miłosierdzie swoje. Non-stop w tym się umacniaj. Jesteś kochany, jesteś umiłowany, jesteś pobłogosławiony, jesteś wielce oceniony przez Boga. Na tyle twoja wartość jest wysoka w oczach Bożych, że Bóg oddał nie anioła na śmierć za ciebie, a Syna swego Jezusa Chrystusa. Niech ciebie Bóg błogosławi i umacnia w dobroci miłości i w poznaniu łaski Jezusa Chrystusa. Wyślij to komuś, wyślij ten link, niech ludzie poznają dobroć i miłosierdzie Boga.